I seek you out, flay you alive. One more.
Wszystko jeszcze możliwe. Ostatnia runda pojedynku o Mistrzostwo Europy wakujące, o pasy W B A i W B O Intercontinental. W natarciu znów Del Boy, czyli Chisora. Strzelił lewym sierpowym, doszedł ten cios.
Od początku tej walki w ataku. W doskonałej formie jest Chisora. Tak, no, nie może sobie Helenius poradzić z tymi atakami. Potężny prawy sierpowy Chisory dochodzi, już nie ma takiej szczelnej gardy. Helenius już podejmuje ryzyko, zadał taki mocny prawy sierpowy, nie chroniąc się.
I odpowiedź Heleniusa. Przestrzelił, przestrzelił tym prawym, już stawia wszystko na jedną kartę Chisora. Imponuje mi w tym pojedynku Chisora. Też zmęczony.
No, ciężki jest to pojedynek dla Heleniusa. I ładna.
Wspaniała atmosfera. A trafił lewym sierpowym, ale odpowiedź Heleniusa, jeszcze jeden lewy sierpowy. W natarciu Chisora. Co za walka, co za wymiany ciosów, jakie tempo. Nie do wiary. Ten pojedynek nie zapowiadał się tak ekscytująco, a wyszła z tego naprawdę wielka wojna.
No tak bardzo chce wygrać przed czasem Chisora. No ale też jest zmęczony, klinczuje. Helenius też. Pan sędzia ma problemy z rozdzieleniem.
Ostatkami siły już walczy Helenius. Więcej sił chyba zachował jednak Chisora. On nadal atakuje, on zadaje więcej ciosów, ale odpowiada również Helenius, chociaż ręce już nie pracują tak jak na początku walki.
Ale,
Nadal natarcie Chisory.
ale,
Krańcowo zmęczony jest Helenius.
ale ciągle jeszcze liczy na to, że może mu się uda trafić. Jeszcze pół minuty. Ostatnie pół minuty dwunastej rundy. Czy to jakoś jeszcze się ułoży? dwadzieścia pięć sekund.
No już nie idzie nawet za ciosem Helenius. Wie, że te ciosy już nie są takie precyzyjne, proszę. Klinczuje.
Na stojąco już oglądają widzowie tę walkę.
Końcówka.
I doping dla Heleniusa. Ostatnie ciosy, ostatnie sekundy walki. I atak jeszcze jeden Chisory. I miłe gesty. Szczególnie ze strony Heleniusa. Cieszą się w obozie Heleniusa. Cieszą się w obozie Chisory. Oj, żona Sandra też odetchnęła, że ta walka się skończyła.
Że już się skończyła, tak, bo trudny pojedynek.
A, czekamy jeszcze na wynik. Uch, jacy obaj zmęczeni. Brawa należą się tym gladiatorom. Wspaniała walka, wielkie emocje. Nie było knockdownów, które są solą boksu, ale były setki mocnych ciosów. Chisora zasługuje na wielkie brawa. Powiedział, że będzie walczył, da z siebie wszystko, że będzie większym hitem niż Nokia. No może trochę, trochę przesadził, ale, ale ta walka hitem była.
Przesadził. No chyba Chisora dostał jakiś sygnał od...
A te jego i niektóre z jego ciosów były rzeczywiście tak zadawane, jakby w pięściach miały te kamienie służące do nagrzewania fińskich łaźni.
No poczekajmy na werdykt.
Bardzo ciekawa walka. No tutaj żaden z nich nie zasłużył na przegraną. Obaj dali z siebie wszystko. Obaj stworzyli wspaniałe, dramatyczne widowisko. Obaj udowodnili, że zasługują na miano pretendenta do Mistrzostwa Świata. Kto wie, czy Helenius, jeśli wygra, nie będzie walczył o Mistrzostwo Świata. Chisora już miał podpisane kontrakty na walkę z Kliczką. I niewykluczone, że jeszcze będzie walczył z którymś z braci.
A, trudny pojedynek. Zmęczył się bardzo. Tak, widać. No ale proszę, jak szybciutko odpoczywa. Kilka minut i już równo oddycha.
Hyvät naiset ja herrat, eikö anneta raikuvat aplodit näille sotureille?
Należą się brawa obu. No i e, ulga żony Heleniusa, Sandry.
Meillä on hajaääni tuomio. After twelve rounds of action, we go to the scorecards. We have a split decision. Here are the scores.
Niejednogłośna decyzja, tego można było się spodziewać.
Tuomarin pisteet ovat seuraavanlaiset. Giuseppe Quartarone, one hundred fifteen to one hundred thirteen, sataviisitoista, satakolmetoista, Helenius.
sto piętnaście sto trzynaście dla Heleniusa.
Jankowiak, one hundred fifteen to one hundred thirteen,
Jankowiak Leszek.
Dla Chisory.
Chisora.
sto piętnaście sto trzynaście dla Chisory.
sataviisitoista, satakolmetoista, Chisora.
W moim odczuciu to jest najle-, właśnie najbardziej zbliżony do prawdy werdykt.
Oliver Pamino, one hundred fifteen to one hundred thirteen, sataviisitoista, satakolmetoista. The winner and the new European heavyweight champion, and still W B O and
Tak jest, sto piętnaście sto trzynaście. Trzeci werdykt przesądził, że zwycięzcą pozostaje Helenius.
ladies the Nordic Robert
Do usłyszenia.
Helenius.